Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w piątek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Tradycyjnie rozpoczniemy od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem, a w dalszej części naszego spotkania zobaczymy, co w tym momencie dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz co ciekawego wydarzyło się na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji na świecie, w Europie, czy też poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. Dodam również, że dzisiaj wleciały nagrania, między innymi w przeglądzie sektorowym i przypominam, że od poniedziałku do piątku w przyszłym tygodniu te spotkania odbędą się każdego dnia. Dodatkowo wleciało nagranie w portfelu dywidendowym i również nagranie w portfelu krypto, gdzie odbyły się zakupy. I teraz już nie przedłużając, przechodzę do pierwszych informacji. Parlament Europejski wezwał Komisję Unii Europejskiej, by powstrzymała się od zatwierdzenia węgierskiego K P O. Parlament Europejski potępił rozmyślne i systematyczne wysiłki rządu węgierskiego mające na celu podważenie wartości europejskich i domaga się wyników działań w ramach procedury artykułu siódmego i wezwał Komisję, by powstrzymała się od zatwierdzenia węgierskiego K P O. Rząd Szwajcarii podjął w piątek decyzję o całkowitym zawieszeniu umowy o ułatwieniach w wydawaniu wiz obywatelom rosyjskim. Szwajcaria dostosowała się tym samym do Unii Europejskiej, która tydzień temu zatwierdziła zawieszenie analogicznej umowy. Prokremlowski przywódca Czeczenii ogłasza mobilizację. Administracja lojalnego wobec Kremla przywódcy Czeczenii przygotowała projekt dekretu o jesiennej mobilizacji podstawowej i rezerwowej Komisji Poborowej. Mobilizacja będzie dotyczyła mężczyzn urodzonych w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące czwartego, poinformował w czwartek portal The Insider. I to jest bardzo ciekawa informacja. Pytanie, po co? Lećmy dalej. Gwarantowana cena prądu do dwóch tysięcy kilowatogodzin rocznie. To mediana, która wyszła z obliczeń. Zużycie prądu w gospodarstwach domowych w wysokości do dwóch tysięcy kilowatogodzin i dwa tysiące sześćset kilowatogodzin, które ma być objęte gwarantowaną ceną, to mediana, która wychodzi z obliczeń i analiz prowadzonych przez ostatnie kilkanaście dni. Wynika z wyjaśnień wiceminister rozwoju technologii Olgi Semeniuk. Przypomniała, że minister rozwoju technologii Waldemar Buda zapowiedział w czwartek wsparcie na kwotę około pięciu miliardów złotych dla firm energochłonnych, które ma złagodzić skutki wzrostu cen energii elektrycznej i gazu wśród przedsiębiorstw. Mówimy tutaj przede wszystkim o hutach, o ceramikach, o płytkach. To są te branże, które są wpisane tak naprawdę w ramy Komisji Europejskiej branż strategicznych, wyjaśniła.
Rządowe działania w ramach tak zwanej tarczy solidarnościowej mogą obniżyć ścieżkę inflacji C P I o siedem dziesiątych do dziewięciu dziesiątych punkta procentowego, ale w dłuższym horyzoncie będą działały proinflacyjnie i w związku z tym stopy procentowe pozostaną na wyższym poziomie na dłużej, oceniają ekonomiści I N G Banku Śląskiego. No to popatrzmy, co z ze stopami dalej. Henryk Wnorowski z R P P bardziej przychyla się do oceny, że cykl podwyżek stóp procentowych w Polsce zakończył się we wrześniu, choć nie wyklucza całkowicie podwyżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych w październiku, wynika z wypowiedzi dla agencji Reuters. Inflacja bazowa z nowym rekordem i o włos poniżej dziesięciu procent. Sierpień przyniósł kolejny rekord w wykonaniu inflacji bazowej. To pokazuje, że presja inflacyjna wynikająca z czynników krajowych wciąż pozostaje bardzo silna. Inflacja bazowa, czyli wskaźnik cen dóbr konsumpcyjnych nieuwzględniających żywności, paliw i energii, w sierpniu ustanowiła nowy rekord na poziomie dziewięć i dziewięć dziesiątych procent, poinformował Narodowy Bank Polski. To nowy rekord w przeszło dwudziestoletniej historii tych statystyk. Według opublikowanych w piątek danych Narodowego Banku Polskiego w sierpniu tego roku inflacja w relacji rok do roku po włączeniu cen żywności i energii wyniosła dziewięć i dziewięć dziesiątych procent wobec dziewięć i trzy dziesiąte procent odnotowanych w lipcu. To najwyższy odczyt w sięgającej dwa tysiące pierwszego roku historii tych statystyk. Wynik ten okazał się zgodny z oczekiwaniami większości ekonomistów. Po włączeniu cen administrowanych podlegających kontroli państwa wyniosła szesnaście i siedem dziesiątych procent wobec piętnaście i dziewięć dziesiątych procent miesiąc wcześniej. Po włączeniu cen najbardziej zmiennych wyniosła dwanaście i sześć dziesiątych procent wobec jedenaście i siedem dziesiątych procent miesiąc wcześniej. Tak zwana piętnastoprocentowa średnia obcięta, która eliminuje wpływ piętnastu procent koszyka cen o najmniejszej i największej dynamice, wyniosła dwanaście i trzy dziesiąte procent wobec jedenaście i cztery dziesiąte procent miesiąc wcześniej. Tak więc bardzo ciekawe dane, popatrzmy dalej. Długi branży pośrednictwa pracy podwoiły się do dziewięćdziesięciu siedmiu milionów złotych, wynika z danych rejestru dłużników BIG Info Monitor. Zwiększyła się też o osiemdziesiąt sześć i cztery dziesiąte procent liczba niesolidnych płatników z tego sektora. Zeszłoroczny rekord liczby bankrutów nie zostanie pobity, ale nie oznacza to wcale lepszej sytuacji finansowej Polaków. Średnio tysiąc dwieście osób miesięcznie ogłaszało w tym roku upadłość konsumencką. Chociaż liczba może robić wrażenie, to przy utrzymaniu się obecnego trendu bankrutów będzie sporo mniej niż rok wcześniej. Przyczyną może być wymagająca cyfrowej biegłości procedura. Gaz w Europie tanieje. Paliwo wymazuje tygodniowy wzrost cen. Ceny gazu w Europie spadają, a paliwo wymazuje zwyżki notowań z tego tygodnia. Benchmarkowe kontrakty na gaz w Amsterdamie w piątek rano spadły o trzy i dziewięć dziesiątych procent, a gaz kosztuje teraz dwieście sześć euro za megawattogodzinę.
Informują maklerzy, a jak w tym momencie kształtuje się kurs gazu, za chwilkę w sekcji poświęconej podsumowaniu zobaczymy również inne surowce, jak i również inne walory i nawet jak radzi sobie w dniu dzisiejszym również złoty do poszczególnych walut i ile kosztuje baryłka ropy. No i popatrzmy właśnie, ceny paliw poszły w dół, diesel wciąż znacznie droższy od benzyny. Trzeci tydzień września przyniósł kontynuację przeceny na polskich stacjach paliw. W rezultacie benzynę tankujemy po cenach ostatni raz widzianych przeszło pół roku temu. Olej napędowy wciąż pozostaje bardzo drogi w stosunku do benzyny. Ogólnopolska średnia cena benzyny bezołowiowej dziewięćdziesiątki piątki spadła o siedemnaście groszy na litrze i wyniosła sześć trzydzieści sześć za litr, wynika z danych B M Reflex. To najniższa wartość od marca, chociaż wciąż wysoka jak na historyczne standardy. Przed marcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku detaliczne ceny dziewięćdziesiątki piątki w Polsce z reguły nie przekraczały sześciu złotych za litr. Autogaz kosztował średnio trzy dziesięć, czyli o pięć groszy na litrze taniej niż przed tygodniem i najmniej od przeszło pół roku. Wciąż bardzo drogi był olej napędowy, którego średnia cena ukształtowała się na poziomie siedem trzydzieści sześć za litr, a więc o dwadzieścia groszy na litrze niższym niż tydzień temu. W dalszym ciągu utrzymała się niemal rekordowa różnica między średnimi cenami oleju napędowego a benzyną dziewięćdziesiątką piątką. Więc widzimy, że cały czas mamy dosyć ciekawą sytuację na rynku paliw. Popatrzmy dalej. Pękło wsparcie na złocie. Królewski metal najtańszy od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Czwartkowe popołudnie przyniosło przełamanie bardzo ważnego wsparcia technicznego na dolarowych notowaniach kontraktów terminowych na złoto. Mamy więc do czynienia z sytuacją, gdy w krótkim i średnim terminie złoto zawiodło jako zabezpieczenie przed inflacją i za chwilę również zobaczymy sobie, jak kształtuje się aktualny kurs złota, czy również srebra. Popatrzmy dalej. P K N Orlen podpisał z Energą, wchodzącą w skład grupy kapitałowej Orlenu, porozumienie dotyczące finansowania budowy elektrowni gazowo-oparowej w Gdańsku. Orlen pokryje w całości koszt inwestycji, ale przy założeniu, że nie będzie to więcej niż dwa i pół miliarda złotych. P G E przyspieszyła przygotowania do uruchomienia postępowania zakupowego na zaprojektowanie i dostawę bateryjnego magazynu energii elektrycznej przy elektrowni szczytowo-pompowej Żarnowiec o mocy nie mniejszej niż dwieście megawatów i pojemności ponad osiemset dwadzieścia megawattogodzin. Popatrzmy dalej. Amica widzi ryzyko pogłębienia straty operacyjnej w trzecim kwartale. Grupa Amica, która z powodu spadku popytu na A G D i wzrostu kosztów komponentów poniosła w drugim kwartale tego roku dwadzieścia milionów straty operacyjnej, widzi ryzyko jej pogłębienia w trzecim kwartale, poinformował na telekonferencji członek zarządu do spraw finansowych. Dodał, że czwarty kwartał zapowiada się dla grupy nieco bardziej optymistycznie. Przychody grupy wzrosły w drugim kwartale bieżącego roku o trzy procent do ponad siedemset dziewięćdziesiąt pięć milionów. Grupa miała jednak dwadzieścia milionów straty operacyjnej wobec dwadzieścia dziewięć i pół miliona zysku rok wcześniej. Producent A G D odczuwa wzrost cen surowca i zapowiada kolejną turę podwyżek w drugiej połowie bieżącego roku. Dodatkowo G T C zmniejsza planowaną emisję akcji serii P do dwustu milionów z poprzednio trzysta dwanaście milionów zakładanych wcześniej o wartości dziesięciu groszy. I zobaczmy, jakie nastroje panują w tym momencie na rynkach zagranicznych. Widzimy, że indeks strachu i chciwości pokazuje nam strach na poziomie trzydzieści dwa. Jednym słowem rynek się boi i czeka na decyzję Fedu w przyszłym tygodniu odnośnie ewentualnej kolejnej podwyżki stóp procentowych. Jednym słowem będzie się działo. A końcówka tygodnia, jak widzimy, pod dyktando wyprzedaży na poszczególnych giełdach światowych. Tutaj rynek chiński, Indie, Australia, Południowa Afryka, Izrael, kraje europejskie, Kanada, Bermudy, Meksyk czy też Brazylia. Jak widzimy, czerwone barwy zdominowały ten rynek. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, pamiętajmy, tutaj sesja cały czas trwa, również w dniu dzisiejszym mamy dominację spadków. Zobaczymy, czy będą chcieli je podgłębić do końca dnia, a może będzie jakiś ciekawszy oddech, ale na przykład popatrzmy, Adobe dzisiaj traci kolejne cztery procent, Amazon dwa i siedem dziesiątych procent, większość sektorów jednak pod dyktando wyprzedaży. Jeszcze zerknijmy na interwał tygodniowy i tutaj widzimy dobitnie, że jednak nastroje nie były zbyt pozytywne w tym tygodniu i inflacja w Stanach, a raczej jej wyniki dobitnie zniechęciły inwestorów do ryzyka. Meta ponad siedem procent, Google pięć procent, Adobe prawie dwadzieścia procent w dół, Nvidia siedem i pół procent, Microsoft pięć procent. Na tym tle wyróżnia się na przykład Tesla, która w całym tygodniu zyskała pięć procent. Teraz zobaczmy, co się dzieje na tych indeksach. Jeżeli chodzi o ropę, mamy odbicie po wczorajszych spadkach. W tym momencie, jak to nagrywam, baryłka kosztuje dziewięćdziesiąt jeden i pół dolara. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, tutaj mamy kontynuację fazy spadkowej i dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści trzy punkty. Jeżeli chodzi o amerykańskie indeksy, S and P pięćset kontynuuje spadek, rozjechali poziom wsparcia i spadają niżej. trzy tysiące osiemset czterdzieści osiem punktów. Russell, znaczy Russell, Nasdaq oczywiście, Nasdaq, tutaj spółki technologiczne również spadają niżej, jedenaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt punktów, Dow Jones w dół trzydzieści tysięcy sześćset czterdzieści punktów i Russell również w dół tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy punkty. Jeżeli chodzi o metale, to popatrzmy, srebro dzisiaj odbija dziewiętnaście dolarów czterdzieści centów za uncję, złoto również do góry tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem dolarów za uncję. I jeżeli chodzi o waluty do złotówki, jak radzi sobie złoty, popatrzmy na franka. Frank w zatrzymaniu cztery osiemdziesiąt dziewięć, funt spada pięć trzydzieści osiem, euro na, można powiedzieć, punkcie równowagi cztery siedemdziesiąt dwa i dolar delikatny minusik cztery siedemdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o euro dolara, tutaj mamy wyjście powyżej parytetu. Jak widzimy, euro cały czas próbuje tutaj również odbudowywać swoją wartość. Zobaczymy, czy im się to uda skutecznie zrobić. I zobaczmy sobie również na kurs bitcoina, który w tym momencie również pod presją spadających rynków tradycyjnych, yy, mamy spadek na poniżej dwudziestu tysięcy dolarów za sztukę. No i rubel cały czas silny, idzie bokiem. Jeżeli chodzi o kurs miedzi, tutaj mamy delikatne odbicie w dniu dzisiejszym na COMEX i jeżeli chodzi o gaz naturalny, rzeczywiście widzimy tutaj bardzo ciekawe spadki. Zbliżamy się do poziomu wsparcia, zobaczymy, czy będą to wybijać dołem. I zerknijmy, co ciekawego dziś na kolejnym ważnym rynku. Dzisiaj rynek krypto na indeksie strachu pokazuje nam poziom dwadzieścia, a jeżeli chodzi o bitcoina, to jego Cena za sztukę znajduje się poniżej poziomu dwudziestu tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o Ethereum, mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć dolarów i spadek o dwa procent. I największe skrajności w topowej setce to Terra Classic zyskująca trzynaście procent, Cosmos dziesięć procent czy Chainlink osiem sześćdziesiąt jeden, Chiliz osiem dziewiętnaście i największe spadki to Celsius czternaście i trzy dziesiąte, potem kolejny projekt trzynaście czy Ethereum Classic osiem dziewięćdziesiąt trzy na minusie i to są największe spadki w dniu dzisiejszym. Przypominam, w portfelu krypto dorzucałem kolejny projekt do portfela, tak więc odbyły się zakupy. Jeżeli chodzi o interwał tygodniowy, również w tym miejscu pokazujemy, że Celsius siedem dni zyskał dwadzieścia dwa procent, Ravencoin dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, Chiliz dwa osiemdziesiąt cztery, a większość projektów z topowej setki jednak traciła, w tym Terra traciła pięćdziesiąt jeden procent, Terra Classic trzydzieści pięć procent, potem BitDAO siedemnaście procent czy Flow piętnaście procent. Popatrzmy teraz, co ciekawego dzieje się na G P W, jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję. Jeżeli chodzi o pierwsze zestawienie spółek z WIG Ukrainy, to widzimy, że tutaj Ovostar zblokowany, tak więc to warto zweryfikować, ale A M Company zyskuje dwa sześćdziesiąt pięć, Cool Energy traci aż dwadzieścia pięć procent, Milkland dziesięć procent czy K S G Agro siedem osiemdziesiąt. Największe obroty generuje Kernel siedem sto oraz Cool Energy jedenaście sześćset. Na spółkach zgłoszonych pod obserwację roczną Arctic zyskuje trzy procent, GreenX, Vigo System czy L M Games na delikatnych plusach powyżej zera, traci Polimex trzy i pół procent, a Asbis dwa i osiem procent. Na spółkach dywidendowych tutaj widzimy, że na większym obrocie zero siedemdziesiąt sześć setnych, Atrem jeden osiemdziesiąt siedem czy Biogenet cztery trzydzieści siedem. Największe spadki notuje Cyfrowy Polsat trzy sześćdziesiąt dziewięć, Otlog trzy procent. Jeżeli chodzi o gaming, tutaj widzimy, że Polyslash odbija szesnaście procent, Call to Play trzynaście procent, Juju trzynaście procent. To są największe wzrosty w tym najliczniej reprezentowanym sektorze na G P W, a największe spadki, popatrzmy, jest to Moon Knight dwadzieścia siedem procent w dół, Duality trzynaście procent, True Games osiem dwadzieścia pięć czy Carbon Studio siedem dziewięćdziesiąt osiem. Liderzy obrotu to C D Projekt, tutaj przepotężny obrót dwieście czterdzieści dziewięć milionów, trzy dwadzieścia na minusie, Eleven Bit pięć procent w dół, osiem milionów sto, Huge cztery czterysta na obrocie, T S Games dwa osiemset czy Bańka dziewięćset na Playwayu. Jeżeli chodzi o sam indeks WIG Games pięć, tutaj kończy on dzień z wynikiem trzynaście tysięcy pięćset dziesięć punktów i jak widzimy na minusie dwa i dziewięćdziesiąt jeden setnych procenta. Popatrzmy na shorty przy okazji, co ciekawego tutaj się dzieje w rejestrze krótkiej sprzedaży, czy mamy zmianę, czy też nie. I jak widzimy, cały czas C D Projekt jest pod presją aż siedmiu dużych shortów, dodatkowo dwa shorty na C C C, T S Games, Asbis, G P W, Dino oraz Allegro. Jeżeli chodzi o banki, to dzisiaj tylko dwa oparły się spadkom, jest to Getin oraz Getin Noble, delikatnie na plusie powyżej zera. Najmocniej traci I N G pięć dziewięćdziesiąt dwa, Millennium pięć dwadzieścia dziewięć, B N P pięć dwadzieścia siedem. A jeżeli chodzi o obroty, to P K O B P na obrocie sto sześćdziesiąt osiem milionów króluje, P K O S A sto sześćdziesiąt cztery miliony i też tutaj znaczące spadki na tych najważniejszych bankach w naszym kraju. Sam indeks traci cztery procent, zamyka się na poziomie pięć tysięcy dwadzieścia pięć punktów. W O Z E Bain tutaj pięć procent na plusie, O Z E Capital cztery sześćdziesiąt czy zero jeden Cybaton trzy osiemdziesiąt jeden. Największe spadki to Biomas czternaście procent w dół, P E P siedem siedemdziesiąt siedem, Figen cztery dziewięćdziesiąt trzy i liderem obrotu jest P E P pięć i pół miliona, cztery miliony Zepak, Sanex trzy miliony sto. I popatrzmy, co się dzieje na indeksach, bo w dniu dzisiejszym dominuje czerwień. Leki tylko na plusie trzydzieści dziewięć setnych, nieruchomości trzydzieści pięć setnych. Przypominam, że dzisiaj z samego rana wleciało nagranie, gdzie oglądaliśmy w przeglądzie sektorowym dokładnie spółki wchodzące w skład indeksu WIG budownictwo. Jeżeli chodzi o największe spadki, to jest to WIG Banki cztery procent, M S Fin trzy siedemdziesiąt trzy czy Media trzy siedemdziesiąt. Z dużych indeksów pierwszy ze spadkami jest M WIG czterdzieści, trzy czterdzieści cztery na minusie, trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć punktów. Potem WIG dwadzieścia, dwa czterdzieści sześć na minusie, tysiąc pięćset jeden punktów. I jeżeli chodzi o S WIG osiemdziesiąt, tutaj mamy najmniejsze spadki, bo czterdzieści dziewięć setnych procenta, zamknięcie to szesnaście tysięcy siedemset dziewiętnaście punktów. Jeżeli chodzi o szczegóły WIG dwadzieścia, tutaj mamy, jak widzimy, wszystkie spółki, nie ma ani jednej w dniu dzisiejszym, która obroniłaby się i zaliczyła wzrostową sesję. Wszystko spada, najmniej Dino po trzydzieści siedem setnych, czy Orlen czterdzieści dwie setne, a najmocniej Santander cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, C C C cztery dziewięćdziesiąt cztery czy P K O S A trzy dziewięćdziesiąt cztery. Liderzy obrotu to C D Projekt dwieście czterdzieści dziewięć milionów, dwieście trzydzieści pięć Dino i widzimy tutaj znaczne obroty również na pozostałych istotnych spółkach. Jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, czyli indeks, y, indeks oczywiście średnich spółek, to DataWalk siedemdziesiąt siedem setnych na plusie, Enea trzydzieści trzy setne, Bogdanka bez zmian i tyle. Popatrzmy na czterdzieści spółek, bardzo duża słabość. Najmocniej spada Mabion osiem ponad procent, P E P siedem siedemdziesiąt siedem czy C N Pharma sześć siedemdziesiąt jeden. Liderem obrotu jest Alior dwadzieścia trzy miliony, czternaście Kruk czy Tauron dwanaście. Popatrzmy dalej na S WIG osiemdziesiąt, co tutaj się ciekawego dzieje, bo widzimy, że największe wzrosty to Biomet Lublin dwadzieścia procent, Echo sześć jedenaście czy Cepak trzy pięćdziesiąt cztery, a największe spadki to Playway sześć dwadzieścia sześć czy pięć procent Asseco B S. Liderzy obrotu to Biomet Lublin trzydzieści osiem milionów dwadzieścia Bumech. Popatrzmy na New Connectie, czy coś ciekawego się wydarzyło. T L Tenis czterdzieści pięć procent na plusie na małym obrocie, Polslash szesnaście procent i no, w dużych obrotach mamy dopiero Intel G Sol dziewięć dwadzieścia dwa czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy. Jeżeli chodzi o największe spadki na małym parkiecie, bo ich również na pewno nie brakuje, to widzimy, że największy minus generuje Moonlight dwadzieścia siedem procent, Cannabis osiemnaście procent, Nowina siedemnaście procent i jak widzimy dwucyfrowych spadków nie brakuje. Liderzy obrotu, popatrzmy, czy jakakolwiek spółka przebiła poziom miliona w obrocie na New Connectie. I jak widzimy, jest to tylko Cannabis półtora miliona. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, popatrzmy, co tutaj się dzieje. Widzimy, że największe wzrosty to I B S M, ale do weryfikacji, Owostar dwadzieścia dwa też do weryfikacji, Biomet Lublin dwadzieścia, na większym obrocie dopiero Zepak trzy i pół procent, cztery miliony, pozostałe spółki, jak widzimy, nieznacznie pod kątem obrotu, a z drugiej strony, jeżeli chodzi o największe spadki na dużym parkiecie, to tutaj widzimy, że Cool Energy straciło aż dwadzieścia pięć procent na dużym obrocie jedenaście milionów, Lepzak dziewiętnaście, Cefi dziesięć czy Mikliant dziesięć. Liderzy obrotu spoza spółek z WIG dwadzieścia To raczej pewnie ciężko będzie coś znaleźć, chociaż popatrzmy. Biomet Lublin tutaj również się wysoko wbił, mieści się na pierwszym ekranie. Jeżeli chodzi o indeksy, to WIG tutaj cały czas walczy o te bardzo istotne poziomy, tworzy nam tutaj strukturę szerokiego range'a, zrobili piękny retest pod dolne ograniczenie tego wcześniejszego zejścia, tak więc to już zostało przetestowane przez rynek, a teraz niestety znajdujemy się poniżej poziomu pięćdziesięciu tysięcy punktów i jak będzie słabość do decyzji F O M C o kolejnej podwyżce stóp procentowych, no to najważniejszy poziom wsparcia do utrzymania to czterdzieści osiem tysięcy, bo jak to przebijemy, niestety lecimy niżej. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, tutaj analogiczna sytuacja, psychologiczne tysiąc pięćset jak na razie zostało utrzymane. Pytanie, czy będą w stanie kontynuować to utrzymanie w przyszłym tygodniu, jak nie, to wiadomo, że znajduje się bardzo blisko ważnego kolejnego wsparcia w okolicach powyżej tysiąc czterysta punktów. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na S WIG osiemdziesiąt, mamy bardzo ciekawego range'a. Najważniejsze wsparcie to jest szesnaście i pół tysiąca, kluczowe, które nie zostało przebite, nawet jeżeli te indeksy poprzednie były w słabości, a siedemnaście tysięcy jest istotnym miejscem oporu. I M WIG czterdzieści tutaj również bardzo ciekawie się zachowuje. Mamy potężne odpadnięcie w dniu dzisiejszym i uderzenie tak naprawdę w poziom tego wcześniejszego spadku. Mamy poziom wsparcia, jeżeli tutaj będzie tutaj nieciekawa sytuacja w przyszłym tygodniu, no to mamy wybicie i rozjechanie i kontynuację fazy spadkowej. trzy tysiące siedemset czeka. Wygląda to po prostu mega słabo, mega źle, a wiemy, że kluczowe informacje dopiero tak naprawdę przed nami. Pozdrawiam, udanego weekendu. Na razie, hej.